Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Null Milli Cooling Gel Earpads for Beyerdynamic typ D. Za podpowiedzią jednego z widzów, którego pozdrawiam serdecznie, zakupiłem na AliExpressie pady zamienne do słuchawek DT 770, 880, 990. Pady są żelowe, masywne, grube. Tutaj Państwo widzą, jak to wygląda. Pady kupiłem chyba za 55 zł. Darmowa dostawa była, możliwość zwrotu do 90 dni, więc każdy z Państwa takie pady może sobie kupić na AliExpressie i oddać w razie niezadowolenia z tych padów. Z padami były jeszcze, proszę Państwa, z padami jeszcze były takie pokrowce na same pady, żeby sobie zakładać. Tak, żeby sobie przykryć, żeby się nie kurzyło. <clears throat> Z gumeczką, takie skarpeteczki, <laughs> czy czepki, jak Państwo będą woleli. Czyli tak, są to zamienniki, one są żelowe. Tamtych padów jest dużo różnych. Właśnie widz podpowiedział, żebym sobie kupił typ D. Teraz widzę, że one są za 62 zł, 63 zł bez grosza. Mają niedługo kosztować znowu 53,59, czyli nawet chyba taniej niż ja kupiłem. Na AliExpressie oczywiście. Jak to się sprawdza te pady? Przede wszystkim oprócz tego pokrowca na pady mamy też, łatwiej te pady się montuje, tak? Tutaj ten element, ta skórka to jest bardziej elastyczne, szybciej się zakłada, to muszę od razu Państwu powiedzieć, wygodniej, to na pewno. Same pady też są wygodne, mamy tutaj więcej miejsca, one są głębsze. One są głębsze niż pady Beyera oryginalne. Więc ucho ma tutaj też sporo miejsca w głąb. A tu też jest dużo miejsca, więc moje duże uszy też się tu mieszczą, więc same korzystanie, jeżeli chodzi o ergonomię z tych padów, jest bardzo wygodne. Ucho się nie poci tak też, chociaż to konstrukcja zamknięta, ma dużo miejsca.
<clears throat> Teraz, proszę Państwa, najważniejsze warunki porównania, bo widzimy tutaj dwa modele jakby podobne, ale inne. DT 770 Pro 32 ohmy, przepraszam, i DT 770 Pro Limited Edition 32 ohmy, czyli jednak troszkę inne słuchawki teoretycznie. Czy w praktyce one są inne? I ja, proszę Państwa, kupiłem te nowe słuchawki Pro, te kupiłem z drugiej ręki, więc nie wiem, jak one wyglądały jako nowe. Natomiast u mnie też przeszły różne ewolucje. Przekładane były jakieś te koszyczki wewnętrzne, filce, ustroje akustyczne, zmieniane były pady, więc nawet do końca nie jestem pewien, jak te słuchawki wyglądały w dniu wyjścia z fabryki, zakupu. Natomiast żeby porównania były miarodajne, przede wszystkim musiałem ustalić, <clears throat> czy mogę te słuchawki zmusić, żeby grały tak samo lub prawie tak samo, więc rozebrałem oba egzemplarze. Założyłem dokładnie, ponieważ mam tych słuchawek trochę różnych Beyerdynamików, założyłem dokładnie takie same koszyczki, koszyczki są takie same, ale założyłem filce, te takie filc, który okala koszyczek w środku, założyłem dokładnie taki sam, czyli jakby zminimalizowałem przede wszystkim zmiany wynikające z różnych ustrojów akustycznych w środku. Tutaj te gąbeczki zastosowałem takie same też, te. I przede wszystkim, co najważniejsze, dla porównania, na obu założyłem pady EDT 770 SG, to jest ważne, to jest pad SG. I w obu wypadkach mamy pady SG. Pady S są tylko z jedną dziurką, tu mamy perforowane, jedna dziureczka jest, a tu mamy cały pad perforowany, reszta skórka i po jakby upodobnieniu tych słuchawek wewnętrznie, konstrukcyjnie do siebie, słuchawki zagrały prawie identycznie, ponieważ jednak jakaś różnica występowała. Bez Limited by miały troszeczkę więcej basu, ale ja tutaj zwalam na karb, że już te pady na dzisiaj nie są takie nowe, więc troszeczkę inaczej zaczynam ich brać, ale to jakaś nieznaczna różnica, bardzo minimalna i można było ująć to w taki sposób, że pewne zmiany na jednym modelu będą bardzo wyraźnie dawały nam znać, co się dzieje z tym dźwiękiem, więc jak już ustaliłem, że słuchawki Limited Edition 32 ohmy i te grały praktycznie tak samo, prawie tak samo, wtedy zacząłem bawić się w przekładanie innych padów. A dlaczego wersję 32-ohmową? A to dlatego, że akurat tak się przydarzyło, że mam Takie wersje, które mogę do siebie upodobnić. Limited Edition 250 ohm. Mógłbym się bawić w przekładanie, ale tam było jakby więcej elementów, które bym musiał kombinować i nie wiem, czy byłyby te same też drivery. Ogólnie tutaj udało mi się osiągnąć na tych dwóch parach słuchawek podobny efekt. Wydaje mi się, jak dobrze pamiętam, że właśnie Wicy mówił o słuchawkach 250 ohmowych, czyli też na pewno to będzie inaczej. Natomiast proszę pamiętać, że pewne jakby tendencje będą takie same, gdyż mamy tą samą konstrukcję, całą obudowy i głośnik też, on ma tylko inną cewkę, tak więc pewne zmiany będą szły w tym samym kierunku. Zresztą jak jest tak jak mówię albo lub nie, to zapraszam też do komentarza widza, czy on też ma podobne odczucie jak ja pod filmikiem, więc przejdę już do tego, co się dzieje, jakie zmiany następują, czy następują. Tak, następują zmiany, słuchawki grają inaczej. Właściwie to znacząco inaczej bym powiedział, bo jakby cała prezentacja ulega zmianie. Zacznijmy od dołu. Na dole basu więcej jest w wersji na klasycznych padach oryginalnych. Te pady żelowe, wersja D, one po prostu troszeczkę bas jest taki bardziej cofnięty. Natomiast co istotne, w pewnej takiej swojej prezentacji basu słuchawki z oryginalnymi padami, one ten bas tak potrafią nim nutnąć bardziej. On chwilami idzie tak bardziej w ucho, że tak powiem, blisko głowy lub przechodzi tak jak mikrofalowo przez głowę naszą, więc to jest efekt, który nie każdemu się musi podobać. Z nowymi padami, z tymi żelowymi, słuchawki mają cofnięty bas, ale on jest taki bardziej, <laughs> powiedziałbym, kulturalny, tak? On jest troszeczkę odsunięty od nas i nie robi tego efektu właśnie takiego mikrofalowego przejścia przez naszą głowę tego basu. Tu jest kwestia bardziej gustu też, bo jakby idąc dalej, rozwijając tą sytuację, to po prostu w moim odczuciu jakby tonalnie troszeczkę tego basu jakby chwilami, on nie, że go nie ma, bo on jest i on, pomijając ten aspekt taki troszeczkę cofnięcia, jakby podobnie jest prezentowany, tak? Jest cofnięty i troszeczkę taki mniej przechodzący przez głowę, jest jakby bardziej cywilizowanie odsunięty od głowy, natomiast brzmi podobnie. Jakoś mnie osobiście bardziej skłania do tej wersji bardziej basowej, oczywiście, bo ja lubię tak, <laughs> ale tutaj też wiem, że mogą być na pewno osoby, które wolą to, więc idę dalej do średnicy. Górny zakres basu jest jakby i średnica jest bardziej ocieplona w wersji klasycznej. Wersja klasyczna ma więcej ciepła, więcej średniego basu górnego też.
Ta wersja jest taka troszeczkę chłodniejsza. Średnica jest chłodniejsza i rozjaśniona, tak bym to ujął, w stosunku oczywiście do wersji tej zwykłej z padami EDT 770 SG. Czyli te pady nam rozjaśniają całą średnicę. Ona się staje taka bardziej doświetlona. Górny jej zakres jest też taki właśnie podbity, jakby bardziej dorysowany. Można też odnieść wrażenie, że na przykład jakiś fortepian czy wokal jest taki bardziej ekspresyjny. Można też to określić jako nadekspresyjny, tak bym to ujął. Nie wiem, czy takie słowo istnieje, nadekspresyjny. Natomiast wiedzą Państwo, o co mi chodzi. On jest taki po prostu, te fortepiany, w ogóle ogólnie wszystkie dźwięki na średnicy stają się takie doświetlone dodatkowo, takie rozjaśnione na tych padach chińskich. Tu mamy więcej ciepła masy. Tu mamy więcej ciepła masy. Gdzie jest natura bardziej? No, tu jest na pewno pewne prześwietlenie występuje, na pewno. Czy tutaj jest jakieś nadmierne ocieplenie? No, nie jestem tego taki pewien. Natomiast różnica jest na pewno istotna i w górnym zakresie już średnicy pady chińskie bardziej akcentują jakieś takie sybilizacje, tak? Syknięcia, cyknięcia różne. Tutaj mniej. To samo się dzieje z górą. Więcej góry jest tutaj na tych padach chińskich. Tu jest tej góry troszeczkę mniej. Jakościowo jednak chyba te pady, jeżeli chodzi o wysokie tony, oryginalne, jakoś bardziej do mnie przemawiają. Pewną prawdą może. Natomiast też ciekawe jest, co się dzieje tutaj ze sceną muzyczną, z budowaniem przestrzeni, podawaniem nam różnych źródeł pozornych i tutaj też właśnie jakby wychodzi taka pewna też cecha inna tych słuchawek na tych padach chińskich, bo przede wszystkim pady oryginalne, one robią takie duże dźwięki, duże, duże źródła pozorne. Tu mamy duże plamki takie, tak, duże plamki źródeł pozornych. Wokalista potrafi nam tak, że tak powiem, ta jego, jak krzyknie wokalistka, to jakby tą masą taką czasami może nam jakby krzyknąć za bardzo do ucha, tak to ujmę. Ale tą masą taką swoją, właśnie taką ciepłą masą tego głosu, tą wagą taką. A tak jak właśnie powiedziałem, same źródła pozorne, one są spore. Są spore, są ciepłe, są spore. Sama scena jest gęsta, jest gęsta taka. I czuć, że te dźwięki, źródła pozorne w różnych miejscach jak są, jakby ich energia się tak bardzo miesza, przenika się. Także tutaj po prostu i też jakby Jest to wszystko w takim cieplejszym sosie. Tutaj idziemy jakby w stronę analizy na tych padach. Tu jest jakby bardziej w stronę analizy. Natomiast źródła pozorne są mniejsze, ale jakby bardziej rysowane punktowo. Tak każde źródło pozorne jest doświetlone bardziej, też odsunięte bardziej, jakieś źródło pozorne, na przykład fortepian, jak gra na przykład na padach klasycznych, słyszymy ten fortepian gdzieś tu, taką plamką i on jest taki, jakbym użył to słowa, taki bardziej w tle. Może nie jeszcze mglisty, ale w tle. Na tych słuchawkach pewna lokalizacja nawet jest podobna, ale on jest jakby bardziej tak doświetlony ten punkt w przestrzeni i ekspresja tego dźwięku, który jest daleko, jest większa i czuć to jednak pianista gra, że ta ekspresja jest wyraźniejsza. Można bardziej jakby skupiać się nad śledzeniem jego jakby samego zachowania tego, tak? To jak gra ten dźwięk i bardzo dużo właśnie dźwięków, które są gdzieś dalej w tle, są bardziej akcentowane w aspekcie ich takiego wyrysowania punktowego i pewnego generowania energii od tych źródeł pozornych, jakby bardziej czuć energię od tych źródeł pozornych. Tutaj z kolei właśnie one są takie jakby mniej aktywne, te źródła pozorne, które są dalej, tak? One mają mniejszą ekspresję, czuć je tam, słychać je, ale nie ma takiego uczucia jakby większego wglądu, doświetlenia tych źródeł pozornych, tak? Nie możemy tak jakby bardzo się nad tym skupiać. My to słyszymy w sposób taki naturalny, miękki, bym powiedział, ale nie tak doświetlony jak na tych słuchawkach. Jak na tych padach, przepraszam, na tych właśnie, to jest typ D, jeszcze raz Państwu powiem. Czyli, proszę Państwa, dwa różne całkowicie brzmienia na tych samych, można powiedzieć, słuchawkach. Jak ktoś ma klasyczne te Pro 32 ohmy lub inne i chce iść w taką stronę, czyli chce iść w stronę pewnej większej analizy, nawet takiej może i suchości, ale czy kliniczności, ale takiej właśnie też dokładniejszej analizy, wyłapywania wszystkich syknięć, cyknięć, to tutaj na pewno te typ D padów, on może się okazać dla Państwa bardzo ciekawy. Jeżeli ktoś bardziej szuka jakby w tych słuchawkach, powiedziałbym, relaksu, takiego ciepła, chyba bliższe jednak prawdy o barwie średnicy szczególnie, wokali czy nie wiem, trąbki, fortepianu w takiej naturze, no to jednak te pady oryginalne, ekspresja, dynamika, taka mikrodynamika tutaj Spokój, pewien takie ocieplenie tutaj. Ja, jak Państwo pewnie się domyślają z moich poprzednich filmików, ja lubię bardziej ciepło i, <clears throat> że tak to ujmę, romantycznie, naturalnie, więc nawet te słuchaweczki lubię po prostu sobie jeszcze docieplić lampką. Natomiast też muszę przyznać, że na pewno można tutaj sobie na tych słuchawkach zrobić ciekawe inne brzmienie, które komuś innemu może też bardziej przypaść do gustu. Także to wszystko kwestia tego, co Państwo oczekują. Najlepiej zawsze jakby mając te słuchawki wyjść właśnie, czy chcemy iść w tym kierunku, tak? Czy chcemy iść w tym kierunku. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Państwu bardzo. Pozdrawiam serdecznie.